Discorda też nie było chyba słychać. No, no.
Nie było słychać Discorda też, tak.
Teraz zobaczymy teraz.
Nie, wiesz, wiesz o co mi Saber chodzi, ty, ty już kurwa coś śmiechu nie możesz, a Mecki dalej gadał o czym, że nie działa.
No, no.
<laughs> On...
Opóźnienie.
Nie, Nikuś śpi, znają życie. Niku, Nikuś, z Nikusiem dosłownie siedzieliśmy do siódmej trzydzieści. Rano.
Nie.
Dobra.
No, bo, bo, bo ta kurwa chodząca to wiesz, to mi pisała o siódmej rano, że mu dał ulepszenia na bocie, do, bo egzamin pisał jakiś, nie?
Discorda słychać. Jest szałpał.
No. No, egzamin pisał o ósmej. Potem miał szkółkę, więc pewnie teraz śpi.
Dobra, Discorda wszystko słychać. Działa, naprawiłem. Tylko jakoś tak dziwnie cicho. Eee... A nie, dobra.
No, ten Szymon, co tam kurwa go zaprosił do mnie na Discord, dostał zjeby po pierwszym pytaniu, że ma nie marnować moich pieniędzy.
<laughs>
Yy, przypominam, jesteśmy na streamku, bo już działa, słychać was. Ty, ty, ty Raven, wchodzisz do gry?
Ja mogę, a, a, a co, gracie w, w Hellsy?
No ja właśnie odpalam.
Znaczy ja tylko wszedłem, ja tylko wszedłem jako przywitać się plus pomóc z testowaniem.
Plus, tak, porady i pomoc tutaj w...
No. A to Saber nie pograsz z nami?
Ja nie mam tych Helldiversów. Ja, to, te extraction shootery aż tak bardzo mnie nie rajcują.
No, a ja jutro na wybory idę.
Jakie wybory?
W Niemczech są wybory jutro.
A. I co, na, na A F D?
Będę
Arte, Alternative für Deutschland? Będzie głosowane?
no, będę, będę głosował na tych panów, co w czterdziestym piątym sobie dobrze radzili.
Mhm.
<laughs>
Kurwa, ja nie wiem, czy to, czy to tak koniecznie dobrze dla Polski, jak oni dojdą do władzy, ale w tych czasach, kurwa, to powiem szczerze,
Dobrze jest. Wiesz, oni będą gonić tych wszystkich kurwa turystów z Niemiec. I, i to wszystko, co ten.
z tym bym się, z tym, z tym bym się tak nie, nie rozpędzał, bo jeżeli chodzi o wszelkie obietnice i zapowiedzi polityków, to szczerze mówiąc, ciężko w cokolwiek uwierzyć.
Co nie europejskie.